A teraz przenosimy się do symulatora jazdy autobusem. Kierowcy autobusów, autokarów i samochodów ciężarowych muszą mieć odpowiednie uprawnienia, aby jeździć takimi pojazdami. Pomijając różnice w kursie nauki jazdy, inne są też badania lekarskie. Ponieważ na kierowcy autobusu spoczywa ogromna odpowiedzialność, musi być w pełni sprawny i dokładnie przebadany. Gdyby uczestniczył w wypadku albo doznał urazu, musi ponownie odwiedzić lekarza uprawnionego do badań kierowców, aby móc dalej kierować pojazdem. Niestety lekarze czasem odmawiają wydania takiego zaświadczenia, w obawie, że zdrowie kierowcy nie pozwala na dalsze wykonywanie zawodu. W Łodzi, w Instytucie Medycyny Pracy imienia profesora Jerzego Nofera powstał symulator jazdy autobusem. Dzięki niemu będzie można szczegółowo zbadać kierowcę podczas jazdy w warunkach zbliżonych do rzeczywistych, w różnych sytuacjach drogowych. Projekt został dofinansowany z dotacji unijnych w ramach programu Innowacyjna Gospodarka prowadzonego przez Ministerstwo Rozwoju Regionalnego. Badanie będzie obejmować monitorowanie pracy mózgu, ciśnienia tętniczego i pracy serca metodą Holtera. Analizowana będzie też mimika twarzy, częstość mrugania czy przeskakiwanie wzroku po różnych elementach drogi i deski rozdzielczej. Ocena reakcji poszczególnych układów pozwoli ocenić psychofizyczną sprawność kierowcy.
Zajmujemy się badaniami dotyczącymi właściwie wszystkich aspektów zagrożeń w środowisku pracy i, i dla osób pracujących. Realizujemy cały szereg projektów, w tym projekty międzynarodowe za fundusze europejskie. Jednym z takich projektów jest projekt o nazwie, o akronimie Autobus, który polega na przygotowaniu symulatora jazdy autobusem, na którym będzie można badać kierowców w różnych sytuacjach zagrożenia.
Procedura badania trwa kilka godzin. Kierowca najpierw jest ubierany w aparaturę pomiarową. Oczyszcza się skórę tułowia i przykleja elektrody do badania holterowskiego. Urządzenie to bezustannie monitoruje pracę serca. Elektrody podłącza się do rejestratora, który zapisuje wyniki na karcie pamięci. Na ciało zakłada się siatkę, która zabezpieczy elektrody i zniweluje zakłócenia. Aby zmierzyć ciśnienie, na rękę pacjenta zakłada się mankiet do długookresowego pomiaru. Do ostatniego badania nakłada się czepek z elektrodami i rejestrator E E G. Umożliwia on monitorowanie pracy mózgu kierowcy. Na podstawie zgromadzonych danych można zdiagnozować różnego rodzaju zaburzenia neurologiczne, między innymi padaczkę. Neurolog może sprawdzić, jak poszczególne strefy mózgu reagują na zróżnicowane sytuacje występujące na drodze.
Obwieszony elektroniką pacjent na pewien czas kładzie się na leżance. Na tym etapie zbiera się dane wzorcowe, do których będą porównywane wyniki zebrane podczas jazdy na symulatorze. Ważne, aby badany był zrelaksowany, podobnie jak w trakcie odpoczynku. Po skończonym badaniu kierowca ubiera się i przechodzi do pomieszczenia z symulatorem. Kabina jest taka sama jak w normalnym, w pełni wyposażonym autobusie. Tak jak w rzeczywistości, najpierw należy ustawić prawidłowo fotel oraz zapiąć pasy. Można ustawić manualną lub automatyczną skrzynię biegów. Gdy kierowca jest gotowy, zamyka się kabinę, gasi się światło i rozpoczyna się przejazd. Na olbrzymim półkolistym ekranie wyświetlana jest droga i otoczenie. Odpowiada za to pięć projektorów. Symulator jest tak dopracowany, że znajdują się w nim nawet lusterka. Oczywiście nie są to tradycyjne zwierciadła, ale podwieszone monitory, które pokazują to, co znajduje się za kabiną autobusu. Jedziemy. Kierowca porusza się po wyznaczonej drodze. Cały czas ma łączność z osobami obsługującymi symulator. Może na bieżąco omawiać przebieg trasy, warunki jazdy i swoje samopoczucie. Kabinę zamontowano na siłownikach, które nią poruszają. W ten sposób odwzorowywane są nierówności na drogach, przechyły w zakrętach czy przeciążenia podczas hamowania. W trakcie symulacji zderzenia siłowniki mocno wstrząsają kabiną. Cały przejazd jest kontrolowany z pomieszczenia obok. Na kilku monitorach widać to, co dzieje się wokół kierowcy. Panel sterowania zarządza wszystkimi ustawieniami, co pozwala na przykład na zmianę warunków pogodowych. Kierowca może pokonywać trasę zarówno podczas słonecznej aury, jak i wirtualnych opadów deszczu czy śniegu. Oczywiście kabina odpowiednio reaguje na nawierzchnię, po jakiej się porusza. Na przykład na suchy asfalt, mokry śnieg czy śliski lód. Regulować można takie parametry jak ciężar pojazdu, stan ogumienia i układu hamulcowego. Operator ma też możliwość wywoływania niespodziewanych usterek autobusu. Konfigurowalne jest też natężenie ruchu na drodze oraz wśród pieszych. Można próbować zaskoczyć badanego kierowcę. Na przykład sprawiając, że jeden z samochodów jadących z przeciwka nagle zjedzie na jego pas na tak zwaną czołówkę.
Symulator pozwala instruktorowi dołączyć się do wirtualnego ruchu drogowego. Instruktor posiada własną kierownicę i pedały, dzięki czemu porusza się niezależnym samochodem osobowym. Jego zadaniem jest stwarzanie kierowcy kolejnych stresujących sytuacji, na przykład zajeżdżania drogi czy wymuszania pierwszeństwa.
Badanie na symulatorze pozwolą nam kwalifikować do pracy jako kierowcy osoby, które mają za sobą incydenty sercowo-naczyniowe albo incydenty mózgowe, albo na przykład byli sprawcami wypadków i nie jesteśmy pewni, czy oni mogą bezpiecznie wykonywać swoją pracę. Po przeprowadzeniu badania na symulatorze, kiedy możemy analizować pracę ich serca, mózgu, wahania ciśnienia, dzięki temu będziemy mogli sprawdzić ich reakcję na wszystkie sytuacje drogowe, które mogą wystąpić w ich prawdziwej pracy i możemy być bardziej pewni, że osoby, które przejdą taki test na symulatorze, będą mogły bezpiecznie wykonywać swoją pracę.
Podczas jazdy kierowca znajduje się pod stałą obserwacją kamer, które śledzą i rejestrują ruch jego oczu. Dzięki temu można określić, na co w danym momencie patrzy kierowca. Pod uwagę brana jest też mimika twarzy. Ponadto rejestrowane są parametry zachowania kierowcy w trakcie jazdy, na przykład szybkość reagowania na zmieniającą się sytuację na drodze czy utrzymywanie toru jazdy. Rejestratory przy pasie kierowcy cały czas zbierają wyniki ze wszystkich urządzeń, czyli holtera, ciśnieniomierza i E E G. Oprócz kontroli organizmu i prób jazdy na symulatorze, kierowca kierowany jest też do gabinetu psychologicznego. Tu również poddawany jest szeregowi testów, zarówno przed jazdą, jak i po niej. Podczas jednego z nich na ekranie komputera przez około dwie sekundy wyświetlane są różne sytuacje drogowe. Badany powinien zapamiętać jak najwięcej szczegółów i w formularzu zaznaczyć to, co przed chwilą zobaczył.
W realizowanym przez nas projekcie wykonywane są u kierowców badania psychologiczne, które mają na celu ocenę ich różnych zdolności, sprawności niezbędnych do tego, by w sposób bezpieczny kierować pojazdami. Wyniki testów psychologicznych będą porównywane z parametrami funkcjonowania kierowcy w trakcie jazdy na symulatorze, co pozwoli nam w efekcie na określenie ścisłych kryteriów, które są potrzebne do tego, by oceniać zdolność kierowców do kierowania pojazdami.
Drugi test polega na przeprowadzeniu dwóch kulek po labiryncie tak, aby nie dotykały ścian. Porusza się nimi przy pomocy dwóch pokręteł. Dzięki temu można ocenić koordynację wzrokowo-ruchową oraz koncentrację uwagi.
Te z kolei są potrzebne przy manewrowaniu pojazdem. W gabinecie wykonuje się w sumie dziesięć różnych testów. Po serii badań i odbyciu jazdy na symulatorze będzie można bardzo dokładnie ocenić reakcję układu krążenia, układu nerwowego i sprawność psychofizyczną kierowcy. Nowoczesny symulator, dofinansowany w ramach programu Innowacyjna Gospodarka, jest narzędziem pomagającym ustalić, czy badany może bezpiecznie wykonywać swój zawód.